Znajdujemy się w Centrum Informacji Turystycznej w Trzcińsku Zdroju. To Centrum Informacji Turystycznej jest wyjątkowe z tego względu, że jest po pierwsze prywatne, po drugie zostało jako pierwsze tutaj utworzone w Trzcińsku Zdroju. No i działamy jako Fundacja Droga Lota, która tutaj działa na naszym terenie. Fundacja przede wszystkim chciała promować szlak Drogi Lota, który ciągnie się od Cedyni przez Chojnę, Trzcińsko, Banie, Kozielice aż do Pyrzyc. No i prawdopodobnie prowadziło aż gdzieś do Stargardu i dalej. Także to jest transgraniczna droga, średniowieczny trakt wymieniony już w akcie nadaniu Rurki, tak, komandorii Rurki przez templariuszy.
Co tu znajdziemy w tym centrum informacji?
Przede wszystkim możemy zobaczyć pamiątki z Trzcińska Zdroju, które przez lata sam osobiście zbierałem. Możemy zobaczyć porcelany, możemy zobaczyć dzwonki, możemy też zobaczyć telefony, jak kiedyś wyglądały. To często dzieci, które przychodzą tutaj do mnie na zajęcia, to widzą, jak kiedyś wyglądała komórka. Oczywiście są też kałamarze, które są związane ze szkołą z racji tego, że pracuję w szkole. No i oczywiście tutaj jest jedna z wyjątkowych tabliczek, które kiedyś dzieci w szkole uczyły się. Jest, z jednej strony jest kratka do matematyki, z drugiej strony są linie i mogli kredą wtedy wypisywać zadania. Często jest tak, że będąc w informacji turystycznej w soboty, w niedzielę, przeważnie weekendy, ludzie przynoszą nam dary, przynoszą ciekawostki, takie jak tutaj mamy między innymi sikiery, kawałek, tam widzimy kopyta szewskie, które można było dawno temu używać do naprawy butów, ale też również możemy zobaczyć takie ciekawostki jak butelki z Trzcińska Zdroju, które mają no, ponad sto lat, ale nie tylko, bo są i ze Szczecina, i z Chojny, i z Myśliborza, i z wielu różnych miejscowości, między innymi też z Mieszkowic. Oprócz tego mamy tutaj miniatury machin oblężniczych, którymi się zajmujemy jako fundacja, i mapy rowerowe. Głównie staraliśmy się Centrum Informacji Turystycznej w Trzcińsku Zdroju pokazać jako atrakcja dla rowerzystów, ponieważ znajdujemy się na, ścież, na skrzyżowaniu dwóch ścieżek rowerowych R trzy i R dwadzieścia, dlatego wyszliśmy naprzeciw rowerzystom, aby pokazać, jakie są piękne nasze atrakcje. Mamy tutaj, teraz chciałbym przejść tutaj do kolejnej półki, gdzie mamy foldery, mamy mapki rowerowe, właściwie z całego województwa i z całych okolic. Oczywiście nadleśnictwa wspomagają nas i pokazują. Urząd Marszałkowski przekazał również swoje foldery i są i po polsku, po niemiecku, po angielsku. Także wszystkie najciekawsze regiony, mapki, które możemy dostarczyć, Stargard, Trasa Pojezierzy Zachodnich, także bardzo, bardzo dużo jest folderów i mapek, które możemy rozdawać. Często pojawiają się turyści z zagranicy, którzy wpisują się w kronice naszej, która jest dostępna w Centrum Informacji. Dzięki temu wiemy, kto przyjechał i skąd, z jakiego regionu. Nawet z Czech, z Niemiec i z Francji byli u nas goście, którzy wpisali się i zostawili swój ślad. Nasza kronika Centrum Informacji Turystycznej w Trzcińsku Zdroju. Oczywiście wpisy różnych grup, tu akurat z Mieszkowic, tu mieliśmy panią blogerkę, panią Ewę Świderską, znaną, tu kolejni mieszkańcy, czy też goście, nawet takie rysunki nam się pojawiają. Bardzo dużo ciekawych osób poznajemy i możemy porozmawiać przede wszystkim, tak? O naszym regionie, zachęcić do um, odwiedzenia naprawdę nieznanych miejsc, między innymi tak jak Muzeum w Kieszkowie, o którym mało kto wie, a warto je odwiedzić i zobaczyć, tak? Prowadzone zresztą prywatnie. Dla rowerzystów możemy jeszcze zaproponować części rowerowe, które są również w naszej sprzedaży. Ehm, oprócz, to są najbardziej drobne takie, które potrzebują rowerzyści na bieżąco, tak? Dętki, jakieś klucze, ewentualnie mogą sobie zabrać małą pamiątkę. No i oczywiście pamiętam jednego z rowerzystów, właściwie nie jednego, bo to kilka osób było, które powiedziało, że eureka, są trytki, <laughs> czyli nasze zaciski, które można rzeczywiście wykorzystać w różny sposób i bardzo się ucieszyli. Możemy zobaczyć też gadżety z Trzcińska, ale też takie drobiazgi jak wpinki, kto przejechał trasę R trzy. Są magnesy też z Trzcińska Zdroju, również są magnesy okolicznościowe z siedemset czterdziestolecia Trzcińska, opony na wymianę. A, jeszcze mamy pocztówki z Trzcińska Zdroju. Są to reprinty pocztówek, które sam zbieram, więc z oryginałów zostały zrobione. Warto sobie zachować na pamiątkę. Oczywiście oprócz tego dla rowerzystów mamy um, taką ciekawą rzecz, że jeżeli ktoś chciałby skorzystać e, oprócz toalety, to jeszcze może skorzystać z prysznica, co jest wyjątkową rzeczą e, chyba w zachodniopomorskim. E, I no, powiem, że skorzystali. To nie było, to nie było zły pomysł, jednak rzeczywiście e, pojawili się ludzie, którzy skorzystali z prysznica i byli bardzo zadowoleni. Jeżeli jesteście w Trzcińsku Zdroju, e, przejeżdżacie przez ścieżkę R trzy albo R dwadzieścia, zapraszamy do Centrum Informacji Turystycznej.
Z każdej strony wjeżdżając do Trzcińska możecie zobaczyć mapkę i na tej mapce jest dokładnie oznaczone nasze Centrum Informacji Turystycznej w Trzcińsku Zdroju. Jeżeli jest zamknięte w danej chwili, warto zadzwonić, zawsze telefon jest dostępny. Ja w ciągu pięciu minut jestem na miejscu i mogę wspomóc, ewentualnie pokierować lub dać mapkę. Ale oprócz tego, jeżeli nawet będzie zamknięte i nie będę mógł przyjechać, to na zewnątrz jest samoobsługowe, są samoobsługowe podajniki do mapek rowerowych, oczywiście tych naszych najbliższych, ale można samemu sobie pobrać takie ulotki. Do zobaczenia na trasie i zapraszamy do Trzcińska.